Największe zniszczenie morskie, jakie Japonia poniosła na Pacyfiku, nie pochodziło od lotniskowca. Nie pochodziło od okrętu podwodnego. Pochodziło od samolotu, który nigdy nie powinien istnieć, zbudowanego rękami człowieka, który przekształcił swój ból w siłę ognia. Kapitan Paul Gunn obserwował swoje nielegalne dzieło w półmroku australijskiego hangaru. Tam, gdzie powinno być przejrzyste szkło w dziobie bombowca B dwadzieścia pięć Mitchell, teraz był light metal. A w tym metalu osiem karabinów maszynowych kalibru pięćdziesiąt celowało do przodu jak oskarżycielskie palce śmierci. Każdy przepis wojskowy to zabraniał. Każdy podręcznik mówił, że to niemożliwe. Ale Gunn nie budował samolotu. Wykuwał wyrok śmierci. Jego żona i czwórka dzieci byli więzieni w japońskim obozie na Filipinach. Z każdym wschodem słońca cierpieli, podczas gdy on pozostawał bezsilny tysiące kilometrów dalej. Gniew go nie pochłaniał, żywił go. Ponieważ nie mógł ich osobiście uratować, zdecydował, że zakończy wojnę, zanim będzie za późno. Ta maszyna zrodzona z desperacji ojca wkrótce zadała najbardziej katastrofalną klęskę morską, jaką Imperium Wschodzącego Słońca kiedykolwiek poznało. Wszystko dlatego, że jeden człowiek odmówił zaakceptowania swojej bezsilności i przekształcił osobistą mękę w śmiertelną genialność. Ale aby zrozumieć, jak renegacki mechanik zmienił bieg wojny, musimy wrócić do momentu, gdy jego świat się zawalił. ósmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego Manila. Paul Gunn miał czterdzieści dwa lata, był emerytowanym pilotem marynarki i teraz kierował nowo utworzonym Philippine Airlines. Z ziemi obserwował, jak japońskie bombowce systematycznie wymazywały amerykańską potęgę lotniczą z nieba, jak ktoś gaszący świecę. W ciągu kilku godzin jego cywilne samoloty zostały skonfiskowane, a on został mianowany kapitanem w korpusie lotniczym armii. Miało być tymczasowo, szybki powrót do służby. Stało się trzyletnią odyseją napędzaną obietnicą, której nigdy nie mógł dotrzymać. Gunn nie był konwencjonalnym oficerem. Spędził dwadzieścia lat jako podoficer marynarki, ucząc się lotnictwa nie w salach lekcyjnych, ale ze smarem na rękach i wiatrem w twarzy. Znał samoloty od podszewki, jak latały, jak się psuły, jak je naprawiać za pomocą czegokolwiek, co było dostępne. Ale podczas gdy japońskie siły zmiatały Filipiny, cała ta wiedza była bezużyteczna wobec tego, co naprawdę się liczyło.
Jego żona Poli i czwórka dzieci byli uwięzieni w Manili. W szalonych tygodniach, które nastąpiły, Gunn stał się legendą. Latał wszystkim, co miało skrzydła. Unikał myśliwców Zero, wykonywał misje rozpoznawcze nad liniami wroga, został zestrzelony i przeżył. Wyszedł z dżungli pieszo tylko po to, by wspiąć się do kolejnej kabiny. Otrzymał krzyż wybitnego lotu za pilotowanie nieuzbrojonego samolotu transportowego do oblężonej fortecy Bataan, dostarczając życiowo ważne zaopatrzenie medyczne przez niebo pełne wrogich myśliwców. Mógł ratować obcych, ale nie mógł dosięgnąć własnej rodziny. Wigilia Bożego Narodzenia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Nadszedł ostateczny rozkaz – ewakuacja do Australii. Gunn pobiegł, zebrał każdy grosz, jaki posiadał, przygotował się, aby umieścić rodzinę w ostatnim locie. Ale było za późno. Japońska inwazja była nie do zatrzymania, a oni byli odcięci. Stanął przed niemożliwym wyborem – nie podporządkować się bezpośrednim rozkazom i prawdopodobnie zostać schwytanym lub zabitym obok nich, albo odlecieć i porzucić ich na niepewny los. Wykonał rozkazy. Poleciał do Australii, decyzja, która prześladowała każdą chwilę czuwania przez następne trzy lata. Wkrótce potem otrzymał wiadomość, która go zdruzgotała. siódmego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Poli i dzieci zostali schwytani i uwięzieni w obozie internowania Santo Tomas. Coś w Gunnie pękło tego dnia. Wojna przestała być o strategii czy patriotyzmie. Stała się osobista. Jeśli nie mógł chronić swojej rodziny, zniszczy wroga, który ich przetrzymywał. Każdy statek, każdy samolot, każdy żołnierz utrzymujący japońską machinę wojenną na Filipinach stał się celem jego furii. To nie była tylko innowacja. To była obietnica zemsty wykuta w absolutnej desperacji. Podczas gdy osobista wojna Gunna się rozpoczynała, oficjalna szła strasznie źle. W lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku generał George C. Kenney przybył do Brisbane, aby objąć dowództwo sił powietrznych aliantów w południowo-zachodnim Pacyfiku. To, co znalazł, było kompletną katastrofą. Morale na dnie, sprzęt przestarzały i zawodny. Japońskie zera dominowały na niebie nad Nową Gwineą, a sama Australia była zagrożona. Alianckie bombowce próbowały zatapiać japońskie statki z dużej wysokości i to była katastrofalna porażka.
B siedemnaście Flying Fortresses trafiały mniej niż jeden procent swoich celów. Z sześciu tysięcy metrów wysokości statek miał cały czas świata na manewr. Tymczasem japońskie konwoje żeglowały bezkarnie, wysypując świeże wojska i zaopatrzenie w Nowej Gwinei, by zabijać alianckich żołnierzy na lądzie. Cała strategia zawodziła. Kenney był niekonwencjonalnym myślicielem, pilotem myśliwskim z pierwszej wojny światowej, który wiedział, że podręcznik zasad nie działał. Potrzebował nowego pomysłu, czegoś radykalnego, co naprawdę mogłoby zatopić statki. Ten typ zapomnianej historii, gdzie jeden śmiały pomysł może zmienić bieg wojny, to dokładnie to, co eksplorujemy w każdym filmie. To historie buntowników i innowatorów, którzy odmówili zaakceptowania porażki, którzy przekształcili desperację w genialność. Jeśli jesteś zafascynowany tym, jak te momenty się zdarzają, jak zwykli ludzie osiągają nadzwyczajność, gdy wszystko wydaje się stracone, poświęć sekundę, aby kliknąć przycisk subskrypcji. Dołącz do nas, gdy odkrywamy więcej tych historii, które rzucają wyzwanie niemożliwemu. A oto pytanie, które zmieni wszystko. Co się dzieje, gdy umieścisz mechanicznego geniusza opętanego zemstą w tym samym pokoju, co generała, gotowego złamać wszystkie zasady? Odpowiedź wkrótce przerysuje mapę wojny na Pacyfiku. Kenney rozważał starą, niebezpieczną ideę ze swoich dni jako instruktor – bombardowanie rykoszetowe. Zrzucenie bomby na ekstremalnie niskiej wysokości, zaledwie kilka metrów nad wodą, aby odbiła się jak kamień i uderzyła w kadłub statku poniżej linii wodnej, gdzie pancerz był najsłabszy. Teoria była słuszna. Wykonanie było samobójcze. Aby podejść tak blisko, bombowiec musiał lecieć bezpośrednio w ścianę ognia przeciwlotniczego, bez sposobu odstrzelenia. Jego piloci zostaliby rozszarpani, zanim w ogóle zbliżyliby się wystarczająco, by zrzucić bombę. Problem wydawał się niemożliwy. A potem znalazł Paula Gunna. Sierpień tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego. Kenney otrzymał raport, że jakiś kapitan w trzeciej grupie szturmowej przeprowadzał nieautoryzowane modyfikacje lekkich bombowców A dwadzieścia Havoc.
Poleciał tam, aby zbadać sprawę i znalazł Pappy'ego Gunna pracującego prawie samotnie w prowizorycznym warsztacie, odzyskującego karabiny maszynowe ze zniszczonych myśliwców i przykręcającego je do dziobów bombowców. Gunn, bez dyplomu inżynierskiego, ale z dwiema dekadami praktycznego doświadczenia, nauczył się sam, jak przekształcić bombowiec w latający karabin maszynowy. Wyrwał stanowisko bombardiera i zastąpił je baterią karabinów maszynowych kalibru pięćdziesiąt strzelających do przodu. Pomysł był taki, aby przylatywać na wysokości drzew z bronią plującą ogniem, aby stłumić ogień wroga przed zrzuceniem bomb. Większość dowódców natychmiast postawiłaby Gunna przed sądem wojennym za manipulowanie samolotami wojskowymi. Ale Kenney nie widział renegackiego mechanika. Widział rozwiązanie swojego największego problemu. Natychmiast przyciągnął Gunna do swojego osobistego sztabu, uczynił go oficerem projektów specjalnych i dał mu nową, niemożliwą misję – przerobić każdy A dwadzieścia w teatrze i zrobić to wczoraj. Gunn pracował jak człowiek opętany, napędzany obrazami swojej uwięzionej rodziny. On i jego mały zespół pracowali po osiemnaście godzin dziennie, wytwarzając części, montując broń i osobiście testując każdy samolot. We wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku nowe A dwadzieścia maszynowce uderzyły w japońskie lotnisko w Buna. Przyleciały na wysokości drzew, a efekt był niszczący. Japońscy obrońcy przyzwyczajeni do widzenia bombowców jako wolnych, wysokich punktów nie mieli czasu na reakcję. Atak zakończył się w kilka sekund, pozostawiając dziesiątki ich samolotów płonących na ziemi. To był imponujący sukces i udowodnił, że koncepcja Gunna zadziałała. Ale Kenney i Gunn wiedzieli, że A dwadzieścia był tylko początkiem. Potrzebowali czegoś większego, o większym zasięgu i ładunku. Potrzebowali B dwadzieścia pięć Mitchell. Jeśli Pappy Gunn mógł zadziałać swoją magią na B dwadzieścia pięć, nie budowałby tylko latającego karabinu maszynowego. Tworzył ostatecznego niszczyciela statków. B dwadzieścia pięć Mitchell był solidnym, niezawodnym średnim bombowcem, słynnym z rajdu Doolittle'a na Tokio, ale do zamierzonego celu bombardowania na średniej wysokości był równie nieskuteczny przeciwko statkom jak B siedemnaście. Pappy Gunn jednak patrzył na jego solidną ramę, na jego podwójną redundancję silnika i na jego przestronny dziób i widział czyste płótno.
Pracując w hangarze w Townsville w Australii, rozpoczął najbardziej radykalną i technicznie nielegalną modyfikację samolotu w wojnie. Po pierwsze, bombardier i cała szklana sekcja dzioba zostały usunięte. To był martwy ciężar i podatność na niskiej wysokości. Na ich miejsce Gunn i jego zespół zamontowali solid dziób wyposażony w cztery karabiny maszynowe kalibru pięćdziesiąt, wszystkie podłączone do spustu na drążku sterowym pilota. Ale cztery nie wystarczały dla Papiego. Zaprojektował i wyprodukował boczne pęcherze, montując dwa kolejne działa z każdej strony kadłuba. Potem przyszedł jego najbardziej zuchwały ruch. B dwadzieścia pięć miał wieżyczkę grzbietową za kabiną z dwoma dodatkowymi karabinami maszynowymi. Konwencjonalnie strzelec obsługiwał ją, aby bronić samolotu. Gunn po prostu zablokował ją na miejscu skierowaną do przodu, dając pilotowi kontrolę nad tymi bronią również. Rezultat był potworem. Średni bombowiec, który teraz niósł frontalną siłę ognia więcej niż ciężki myśliwiec. Osiem karabinów maszynowych kalibru pięćdziesiąt, cztery stałe w solidnym stożku dzioba i dwa w każdym pakiecie pęcherzy zamontowanych po obu stronach kadłuba. Wszystkie podłączone do spustu na drążku sterowym pilota. To było bezprecedensowe skupienie siły ognia w pojedynczym samolocie, ale stworzenie tego było inżynieryjnym koszmarem. Dodatkowy ciężar w dziobie czynił samolot niebezpiecznie niestabilnym. Gunn musiał skrupulatnie przeliczyć środek ciężkości, przesuwając sprzęt i dodając balast do ogona, tylko po to, aby uczynić go zdatnym do lotu. Ogromny odrzut ze wszystkich ośmiu dział strzelających jednocześnie groził rozerwaniem dzioba, więc wzmocnił całą przednią sekcję dodatkowymi rozpórkami. Co najważniejsze, musiał zharmonizować działa, cierpliwie dostosowując każde, aby wszystkie osiem strumieni kul zbiegało się w jednym punkcie, setki metrów przed samolotem. Osobiście testował każdy samolot, odmawiając wypuszczenia jakiegokolwiek samolotu ze swojego warsztatu, dopóki nie był idealny. Do grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku cały szwadron był wyposażony w jego nowe B dwadzieścia pięć maszynowce. Teraz potrzebowali taktyki równie radykalnej jak sam samolot.
Gunn i major Ed Larner, agresywny dowódca szwadronu, opracowali przerażający profil ataku. B dwadzieścia pięć zbliżałyby się do wrogich statków, lecąc zaledwie piętnaście metrów nad wodą przy prawie pięciuset kilometrach na godzinę. Przy tej prędkości i wysokości były prawie niemożliwe do śledzenia dla marynarskich strzelców. Na tysiąc metrów odległości pilot otwierałby ogień ze wszystkich ośmiu dział. Burza kul zmiatałaby statek od dziobu do rufy, rozszarpując nadbudówkę, niszcząc stanowiska przeciwlotnicze i zabijając lub tłumiąc załogi dział. Celem nie było zatopienie statku kulami, ale zneutralizowanie jego obrony i stworzenie czystego chaosu. Potem, zaledwie kilkaset metrów od celu, pilot zrzuciłby bombę dwieściepięćdziesięciokilogramową z zapalnikiem opóźnionym o cztery pięć sekund. Bomby, nadal podróżujące z prędkością pięćset kilometrów na godzinę, uderzyłyby w wodę, odbiłyby się raz lub dwa i uderzyły w kadłub statku na linii wodnej lub poniżej niej. Opóźniony zapalnik dawał samolotowi wystarczająco dużo czasu, aby przelecieć nad celem, zanim bomba zdetonowała pod wodą. Eksplozja wzmocniona przez nieściśliwą siłę wody mogła złamać kil statku, zalać maszynownię i rozerwać go od dołu. Cały atak, od pierwszego strzału do detonacji, trwał mniej niż piętnaście sekund. Broń została wykuta. Szalony inżynier zbudował swój doskonały instrument zemsty. Teraz wszystko, czego potrzebował, to cel. Pod koniec lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku aliancki wywiad podał jeden na srebrnej tacy. Ultra, najściślej tajna operacja łamania kodów, przechwyciła serię japońskich wiadomości morskich. Masowy konwój gromadził się w Rabaul. Jego przeznaczenie – Lae, Nowa Gwinea. Jego ładunek – sześć tysięcy dziewięćset elitarnych żołnierzy z pięćdziesiątej pierwszej Dywizji. Wzmocnienia, na których Japonia liczyła, aby zatrzymać aliancką ofensywę. Konwój składałby się z ośmiu statków transportowych i ciężkiej eskorty ośmiu niszczycieli. To był cel, najważniejszy cel, jaki pojawił się na Pacyfiku od Pearl Harbor. Generał Kenney wiedział, że to jego szansa, aby udowodnić, że jego nowa broń i taktyka mogą zadziałać.
Zebrał każdy dostępny samolot w teatrze, B siedemnaście do wysokościowego odwracania uwagi, australijskie Beaufightery do ostrzału na niskim poziomie, P trzydzieści osiem Lightning do osłony powietrznej i oczywiście zmodyfikowane B dwadzieścia pięć Pappy'ego Gunna. Gwiazdy show. Jego rozkazy dla pilotów były proste i brutalne. Znajdźcie konwój, zatopcie każdy statek. O północy dwudziestego ósmego lutego japoński konwój wypłynął z Rabaul. Dowódca, kontradmirał Masatomi Kimura, wiedział, że stawi czoła atakom, ale wierzył, że pogoda i jego eskorta niszczycieli i sto myśliwców Zero będą wystarczające, aby doprowadzić większość jego wojsk do celu. Był katastrofalnie w błędzie. Konwój został zauważony następnego popołudnia. Przez dwa dni alianckie B siedemnaście przeprowadzały konwencjonalne bombardowania z dużej wysokości. Jak oczekiwano, były w dużej mierze nieskuteczne, nękając konwój i spowalniając go, ale nie zatapiając żadnego statku. Japońscy marynarze nabierali pewności siebie, wierząc, że przetrwali najgorsze. Nie mieli pojęcia, co nadchodzi. O świcie drugiego marca pogoda poprawiła się na tyle, aby rozpocząć decydujące ataki. Konwój został zauważony poprzedniego dnia, ale postępował pewnie, a początkowe wysokościowe ataki B siedemnaście okazały się głównie nieskuteczne, powodując jedynie mniejsze nękanie. Tego popołudnia rozpoczęły się niszczycielskie ataki na niskim poziomie. Australijskie Beaufightery prowadziły szarże, ich działa i karabiny maszynowe rozrywając pokłady niszczycieli i uciszając stanowiska przeciwlotnicze. Zaraz za nimi nadleciały B dwadzieścia pięć i A dwadzieścia, uwalniając burzę ognia maszynowego i bomb rykoszetowych. Rzeź trwała do trzeciego marca, kiedy konwój był zaledwie pięćdziesiąt kilometrów od Lae. Około godziny dziesiątej rano dodatkowe B siedemnaście uderzyły najpierw z góry, zmuszając statki do przerwania formacji i rozpoczęcia manewrów unikowych, dalej rozpraszając flotę, zanim maszynowce na niskim poziomie i bombowce rykoszetowe poszły, aby dokończyć robotę. Piloci zeszli do zaledwie piętnastu metrów nad wodą, solna mgła całowała ich śmigła. Jeden pilot wycelował w transport Kyokusei Maru. Na tysiąc metrów nacisnął spust. Cały B dwadzieścia pięć zadrżał, gdy osiem karabinów maszynowych uwolniło potok ołowiu. Strumień pocisków smugowych przeszedł bezpośrednio przez transport, dezintegrując mostek i powalając marynarzy, gdzie stali.
Potem nadeszły bomby. Dwa pociski dwieściopięćdziesięciokilogramowe przeskoczyły przez wodę i zniknęły w kadłubie statku. Pilot gwałtownie podciągnął, odchylając się, gdy dwie masywne podwodne eksplozje wybuchły za nim, podnosząc Kyokusei Maru z wody, zanim złamały mu grzbiet. Statek zatonął w mniej niż piętnaście minut. To była scena metodycznego zniszczenia powtarzana po całej wodzie. Transport Teiyo Maru, napakowany prawie tysiącem żołnierzy, został ostrzelany, aż jego nadbudówka została spowita płomieniami, zanim dwie bomby rykoszetowe otworzyły jego kadłub, wysyłając go na dno. Niszczyciel Shirayuki, flagowiec samego admirała Kimury, został trafiony ogniem maszynowym, który zabił prawie wszystkich na mostku. Bomba następnie uderzyła w rufę, detonując magazyn i całkowicie wysadzając tył statku. Japońskie myśliwce Zero nurkowały desperacko, aby interweniować, ale P trzydzieści osiem zaangażowały je wysoko, pozostawiając B dwadzieścia pięć do wykonania brutalnej pracy. Na poziomie morza cały skoordynowany atak trwał około czterdzieści minut. Gdy pierwsza fala alianckich samolotów się wycofała, morze Bismarcka było złomowiskiem płonącej, tonącej stali. Cztery transporty i trzy niszczyciele zniknęły. Tego popołudnia samoloty wróciły, aby polować na ocalałych. Do zmierzchu masakra była kompletna. Wszystkie osiem japońskich transportów i cztery z ośmiu niszczycieli były na dnie morza. Ponad trzy tysiące japońskich żołnierzy i marynarzy nie żyło. Z sześciu tysięcy żołnierzy wysłanych do wzmocnienia Nowej Gwinei tylko około tysiąc dwieście dotarło na brzeg, większość rannych i bez sprzętu. Alianckie straty były zdumiewająco lekkie, cztery samoloty i trzynaście lotników. Bitwa na morzu Bismarcka była anihilacją, punktem zwrotnym, który udowodnił, że samoloty lądowe mogły całkowicie zniszczyć konwój morski. Nielegalny pomysł Papiego Gana zadziałał poza najdzikszą wyobraźnią kogokolwiek. To zwycięstwo było strategicznym trzęsieniem ziemi. Japonia nigdy więcej nie próbowała wysłać dużego konwoju morskiego do zaopatrzenia swoich sił w Nowej Gwinei. Ich garnizony były teraz odcięte, pozostawione do więdnięcia i głodu. Sukces maszynowców B dwadzieścia pięć Gana był tak niezaprzeczalny, że producent North American Aviation sprowadził go z powrotem do Stanów Zjednoczonych, aby pomóc zaprojektować wersje budowane fabrycznie.
Jego modyfikacje polowe stały się wzorem dla modeli B dwadzieścia G, H i J, które zawierały jeszcze cięższe uzbrojenie, w tym masywne działo siedemdziesiąt pięć milimetrów w dziobie. Te samoloty nadal terroryzowały japońskie transporty i cele naziemne w całym Pacyfiku do końca wojny. Dla Papiego Gunna wojna nadal była głęboko osobista. Podczas gdy jego system uzbrojenia wygrywał bitwy, jego rodzina pozostawała w niewoli. Kontynuował loty misji bojowych nawet w wieku czterdziestu pięciu lat, dopóki nie został ciężko ranny podczas nalotu bombowego pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, kończąc jego karierę lotniczą. Ale jego osobista wojna dobiegała końca. trzeciego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku amerykańskie siły wyzwoliły obóz internowania Santo Tomas. Po trzech latach i czternastu dniach brutalnego więzienia Polly Gunn i czworo jej dzieci było wolnych. Byli wychudzeni i ztraumatyzowani, ale żyli. Tygodnie później w Australii Pappy Gunn w końcu połączył się z rodziną, której myślał, że może nigdy więcej nie zobaczyć. Człowiek, który wyzwolił piekło nad Imperium Japonii, w końcu miał swoją rodzinę z powrotem w ramionach. Wojna zmieniła ich wszystkich na zawsze, ale przeżyli. Paul Gunn przeszedł na emeryturę jako pułkownik, odznaczony dziewięcioma purpurowymi sercami, świadectwem człowieka, który odmówił pozostania poza walką. Jego dziedzictwo nie polegało tylko na medalach czy awansach. Leżało w tysiącach uratowanych alianckich istnień i w wojnie skróconej przez jego nieustępliwą innowację. Zmarł w wypadku lotniczym w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku, robiąc to, co kochał najbardziej. Ale broń, którą stworzył, zrodzona z gniewu ojca i geniuszu mechanika, już zapewniła mu miejsce w historii. Udowodniła, że czasami najbardziej rewolucyjne pomysły nie pochodzą z komitetu ani sali konferencyjnej, ale z serca jednej osoby, która po prostu odmawia zaakceptowania porażki. Kiedy wszystko wydaje się stracone, kiedy system mówi, że to niemożliwe, kiedy zasady wydają się ważniejsze niż zwycięstwo, czasami wystarczy jeden człowiek z odpowiednimi narzędziami, odpowiednią motywacją i śmiałością, aby zignorować każde słowo, które mówią mu, że nie może być zrobione. A ten człowiek może zmienić świat. Historia Paula Gunna przypomina nam, że prawdziwa innowacja pochodzi z desperacji przekształconej w determinację. Ale on nie był sam. Są miliony nieopowiedzianych historii zwykłych ludzi, którzy stawili czoła niemożliwemu i wygrali.
Jeśli masz własną historię pokonywania przeszkód, moment, w którym przekształciłeś ból w moc, porażkę w innowację, desperację w zwycięstwo, chcemy ją usłyszeć. Twoja historia może zainspirować miliony i gwarantujemy całkowitą poufność i anonimowość. Wyślij swoją historię na e-mail w opisie tego filmu. Możemy podzielić się nią tutaj, aby inni zobaczyli, że niemożliwe to tylko słowo. Dziękujemy za oglądanie. Jeśli ta historia Cię poruszyła, zostaw like, subskrybuj i aktywuj dzwonek, ponieważ co tydzień odkrywamy więcej historii ludzi, którzy odmówili rezygnacji. Do następnego razu.